Więc siema, z tej strony UTeX, a to jest Those Nights at Fredbear's. Czemu nagrywam ten fangame FNAFa? Otóż dlatego, że wiele razy go widziałem na shortach. To tyle. Tylko dlatego nagrywam tę grę. Widziałem, że gra jest fajna, wygląda ciekawie, więc grajmy. Coś mi się nie zepsuło? Czemu są napisy, nie ma dźwięku? A jest, tylko coś cicho. Introdukcja. Spoko. Fredbear! To nie. Okej. Ale to jest high quality te obrazy. Ten plakat tylko przypomina te plakaty, które były w jak to się nazywało? The Joy of Creation. Ten Freddy i Bonnie. Jest. O!
Hello, new employee. Welcome to Fredbear's Diner. Pretty sure you already told this already, but it's not going to be your first shift just yet. We still need to get you through the basics, and that's why I'm calling.
Cześć Spring Bonnie.
First things first, at night, the building is powered by a generator.
Cześć Fredbear.
The owners did that so they could save on electricity bills.
Ale tekstury.
Right now, the generator is pretty weak, which is why the lights are off in most rooms. To navigate around, you'll need a flashlight, and that should be on the table closest to the exit.
A, rzeczywiście.
Don't have it on all the time, or you'll run out of battery, of course. And second, you'll be spending most of your shift the
Kuchnia. Find the office. No spoko. Fred...
Oh. Sing. Nie powiecie mi, że ten misio z szczęką wielkości Titanica potrafi śpiewać. Nie, nie powiecie mi tego. Cześć. O, Fredbear. Ale brzusio. Mogę? Nie mogę. Eat. To tu się zgadzam. Sing, to na pewno. Fun. O, he will show you fun. Co to? Plushtrap? O, tu jakieś części stroju. <gasps> Yes! Okej. Jak już mogę kliknąć w jego nosek, to już gra 10 na 10.
Now that you're in the office, there are two large metal doors that you can close in case there's any major threat inside the building. And on the desk, you have a computer with cameras. You can use those to observe the building without having to leave your office. And the last thing, like I said before, the generator is pretty weak and it probably won't last the night. So to prevent the power going out, just refill the generator one or a few times, depending on how much you use the cameras, doors, whatever. That should be everything. Talk to you tomorrow. Night.
Ciekawe kamery. Czekaj. Gdzie oni są? Tutaj są. Czyli... Gdzie jest Fredbear? Tutaj. Animatrony. Tutaj, bo jest światło, tak? Tak. Dobra. To, co chciałem powiedzieć o tych animatronikach. To są stare modele. <laughs> To są stare fanowskie modele. Często były używane tak w 2017, 2016. I szczerze, cieszę się, że one tutaj są, bo odkąd teraz są coraz bardziej accurate modele do gry, do gier w sumie, to tych się nie widzi tak często. Side note, taki fun fact od strony montującego UTEXa. Te modele początkowo miały być wykorzystane w grze Those Nights at Fredbear's od Nix, Od Nixona i w sumie nawet dobrze strzeliłem z tym plakatem, że JF Creation, haha, śmieszne. Projekt został wycofany i teraz jest remake, dlatego te modele takie znam. Dobra, wracamy do gry. The more you know. Fajnie, że tutaj są. A tu jest Fredbear. Was that the Bite of 87? Co my tutaj mamy? Generator. Generator. O. Okej. Jak tutaj przytrzymam E, to tutaj regeneruję ten. Ale to trochę nie ma sensu, chyba że kluczykiem to się otwiera i tutaj się wlewa. A, tekstury bardzo ładne. Dobra, już jestem familiar. Introduction over. You won. Jej, wygrałem! Dobra, mam nadzieję, że odcinek spodobał. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie. Noc pierwsza. Jestem tutaj. O matko, jak to jest skomplikowane. Jesus Christ. Mogę to schować. Ale nie mogę tego wziąć. Obserwuję was. Dobra, no to skoro nic nie idzie, zróbmy tradycyjną taktykę pierwszych nocy Five Nights at Freddy's. Tak, to jest to. To jest wszystko. Po prostu siedzę i czekam. Ja idę zrefilować power. Party rooms. Tu. Nie, tu jest Fredbear. O Jezus Maria. Nie! Slalom! Aha. <laughs> Ja się nawet nie patrzę, gdzie on jest.
Gdzie jest moje biuro? On jest tuż za mną. Nie. <laughs> Myślałem, że to go wyminę. On jest naprawdę blisko. Nie wiem, gdzie ja jestem. Power. I ładne 100. Teraz pytanie. Którędy do biura? Energia dosyć szybko spada. Ale do 6 już mi wystarczy. Dalej się wszystko nagrywa? Dalej. Dobra. Nie wydasz mnie, co nie? To była dopiero pierwsza noc.
The animatronics supposedly moving around during your shift.
Unfortunately, the footage from the cameras got corrupted. It only shows
Really? Oczywiście.
and Spring Freddy twitching a bit, so
On się nazywa Spring Freddy, nie Golden.
that fully support your claims. The owners decided to take no further action. So, sorry about that, but if your reports are true, just stay away from the animatronics.
Power dosyć szybko schodzi. No, oczywiście ruszył się już cham. Tu jest. A, daleko ode mnie jest. Powiedziałem, co wiedziałem. Zanim zejdę z kamer, chcę wiedzieć, gdzie on się znajduje. Bonnie. Gdzie on jest? Tu jest. To jest ta kamera. Tak? Tak. To jest stąd. Czy on będzie tu? No. No, wiecie co? Idę zrestaurować energię. A teraz po cichutku.
Hello there.
O ty. On się ruszył. Jezus Maria.
Ach. Freddy. Byłem dosłownie w przejściu. Co ja myślałem, że się stanie? Ej. Dlaczego dalej 3 lipca? Powinien być czwarty. Albo przynajmniej piąty. Ale on piękny. Spring Bonnie. Freddy. No tak. Teraz gdzie on jest? Chwila, dźwięk oznaczał, że się wruszył, dokładnie.
Uh-oh!
Aha. I uzupełniamy. Do pełna jak leci. O, maksymalnie.
Tam mniej więcej zapamiętałem ścieżkę do biura. O kurde.
Ah, boy!
Cześć! Co to Nie wiem, co to było. Ale tutaj czekam pozostałe pół godziny. Na wszelki wypadek. O, do 69. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Spadamy stąd.
Ja spierdalam.
Sayonara, frajerzy. Successful fee. Wygrałem. Jej. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Nie patrzcie tak na mnie. Proszę was.